Słyszeliście, że Palestyna zniknęła z Google Mapsów?
Cześć, widzicie mnie?
Dziwne, prawda? Co?
Widzisz mnie? Ale na
No nie ma
Co?
wyższe dodałem.
Palestyny na Google Mapsie.
Musiałem aż sprawdzić, co tutaj się odwala. Serio, i nie ma Palestyny. O, zajebiście.
Po co? O, tak.
Wyglądam jak zawodnik.
A wiesz, co są nowe te? Ja.
O kurwa, czekaj, co jest?
Juhu.
Kurde, nie wiedziałem, że to tak działa.
Faktycznie. Ja pierdolę.
No, nice. Zrób kołka.
Ała!
<laughs> Ej, patrz, bo ty dawno nie grałeś, chodź, budka jest, możemy sobie zdjęcie pyknąć.
I co?
Możemy sobie zdjęcie zrobić.
Ała!
I w ryja dostajesz. Ała! Ej!
O!
Ej, tu jest kosz, chodź, chodź, patrz. Traf do kosza, Wiktor. Wiktor, traf.
No.
Hihi.
Wyszedł.
No ile tych?
Jak się robi emotki? Czym się robiło?
O, siema!
Co jest? Gdzie ty nas wyjebałeś, kurwa?
Ty...
Maszynista to...
Mówiłem, żeby nie wybierać Ryanaira. No, mogliśmy dopłacić te 200 zł.
<laughs>
Patrz, co się stało.
Tam, ale to widać, z czego robią te samoloty, chyba z jakiegoś plastiku albo coś, nie mam pojęcia.
O, mam apteczkę, bandaże. To bierze plecak.
Biorę plecak, kurwa, przewodnik jestem dzisiaj.
Lina.
Biorę mleczko.
Słuchajcie, ogólnie to jest coś takiego.
Idealnie.
Biorę mleczko z witaminami.
Ogólnie, a więc tak, jak nie zginąć, zjeść najgłupszego, zabić najgłupszego.
Spierdalaj!
Czy mamy już kandydata?
No o nie! Nie!
Mhm. A, i tu, a zasada numer 0. Nigdy, przenigdy nie ufaj czarnemu.
Nie.
<laughs> To jest oparte na faktach. Panowie, wpierdalamy się na górę.
No chuj, szybko! O! Ale twoje dupka.
Mogę tyle nie jeść przed lotem.
Ej, panowie, którym się defuzowało?
O.
Chyba R-ką.
F-kom, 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 F-kom.
Dzięki.
Alt F4, nie?
Tak.
Tak, tak.
Czekajcie na mnie, bo czerwony jest ulany.
Cześć! Jak się za to
O, jak się
Weź kurwa, grubasem jeba.
stęskniłem!
zmęczył.
No co ty porobisz, kurwa, pojebie?
<laughs>
Nie gwałć go, kurwa.
O! Ja go ciągnę! Ja go ciągnę ze sobą.
Ej, jak się czujesz z tym
Ej!
Co tam?
pomarańczowym bierze on cię... No kurwa, co jest?
Chodź!
Czemu ty po nim skaczesz, pojebie?
Chodź! No idziemy!
Jesteś kurwa chory, ja... Ciekawy jestem, ile osób zorientuje się, że masz nick maszynista Greguś, a wcale nie jesteś maszynista Greguś.
Dobra, idziemy.
Ej, gdzie on jest? Gdzie jest sówka?
Ej, odpowiedz na pytanie, powiedz mi coś, co by wiedział tylko maszynista Greg.
Gdzie jest sówka?
Coś by, co powiedział tylko maszynista Greg.
A tu jest.
Ty kurwo! A nie, jest git. Ała!
Ła, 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 ty kurwa jebana, ła.
Ej, kurwa, też to mam!
<laughs>
Au! Ej, co jest?
Ej, nie, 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 nie. Ja nie chciał, ja nie chciał, ja nie wiedział.
Aha, kurwa, bo ja to użyłem na sobie!
No debil.
Ja pierdolę. <laughs> A nie na kimś, kurwa.
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, sywka, sywka, sywka.
Skakuję mu na plecy.
Nie, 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 nie.
O, błagam, błagam.
O, dzięki.
Co to? Co to?
<laughs> Nie no, że ty, kanon.
Nie, nie. Ej, wystrzel, wystrzel Karola, wystrzel Karola, proszę.
Wystrzel Karol.
Wystrzel Karola, błagam.
A teraz mi wypierdol!
Wystrzel Karola, wystrzel, błagam. Karol chce tego, patrz, nawet masz
Ej, nie, nie,
Nie.
idealny spocik do tego, kurwa.
nie.
Co oni tam odpierdalają, ty?
Nie. Czekaj, ustaw to inaczej.
Popsułem trochę.
Można?
On chce się...
No właśnie nie da się, nie da się
Oni chcą się
Czekaj, to ja spróbuję.
przestawić.
wystrzelić?
Nie, nie da się przestawić, nie da się.
O, czekaj, tam muszę skoczyć z tym, z ragdolem?
Tak, nie, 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 nie musisz, nie musisz.
Ale wyjebie.
Nie dasz rady niestety, nie dasz rady, bo w ścianę.
O tak, słyszę tą muzyczkę.
O tak, rozwalmy what the hell.
<laughs> To było straszne.
O kurwa!
Się zawali zaraz.
No dobra, no już. Już się zawalił.
O, żółta chyba jagoda, to ona jest chyba dobra, nie?
Już się zwalił.
Zaraz się przekonamy.
Tak. Jestem, doszedłem, jestem mistrzem dochodzenia od dzisiaj.
O! O!
Chodź tu.
Pomóżcie mi.
A, okej.
Co?
No.
O kurwa.
Brawo. Ja też doszedłem.
Okay. <laughs>
Ja zobaczę!
Ale ty doszedłeś szybciej, haha.
O, dzięki.
Moja kobieta się chociaż ze mną w łóżku nie męczy.
Yeah.
A moja mi mówi nie przestawaj.
Jakie to śliskie.
Bym powiedział jak co, ale...
Możesz rozłączyć se.
Porównanie?
<laughs>
Jak sperma.
Miałem to właśnie powiedzieć, ale chuja.
Ej, nie dam rady. Nie dam rady, nie wejdę tu. O, dzięki.
Dojdziesz, dojdziesz, dojdziesz.
No jest.
Dojdziesz, dojdziesz, dasz radę.
Z naszą
Dzięki za pomoc.
O, kokos!
pomocą to.
Kokos! Kokonat.
Ej, każdemu jest potrzebna pomocna dłoń przy dochodzeniu. <laughs> Ja pierdolę.
Chcesz mojego grzybka, Wiktor?
Zabrzmiało apatycznie.
Słuchaj.
Kurwa! O, dobra.
Of the world.
O, daj mu, daj grzyba.
Pokazuję ci mojego grzybka.
Jak wy tu weszliście?
A daj mi, daj tego do buzi, proszę.
Nie.
A.
Będzie dobry, bo odcięty jest, odcięty.
Coket. <gasps> Kiełbaska!
Wyhodowany i odcięty.
Ja pierdolę!
Kepasa.
O!
Kiełbasa. Oto. O. Potrzebuję dżemki.
Broj kuket.
Okej.
O, dobra, to weź może nie czekaj, włożę ci potrzebne rzeczy.
<laughs> Włożyć.
Czekaj.
Ej, nie wkładaj mu. No, chodźcie.
O.
Ej, nie, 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 nie.
Well played.
Nie!
A, bo ja tego... Aha, dobra.
O kurwa!
<laughs>
Oj, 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 oj.
O kurwa, wyjebałem się!
O. Tu, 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 tu.
<laughs> Pojebało. Włóż mi.
O, ej, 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 patrz, to jest moja fasolka. Prywatna fasolka, tajemnicza fasolka.
O, mam antidotum jakby co? Mam antidotum.
Ale uważaj, bo może trochę wypłynąć.
<laughs> No to fajnie, nie? O kurwa.
<laughs>
Przynajmniej o.
Ała! Kurwa!
<laughs>
Ale spota sobie ta walizka znalazła.
Kusi, kusi, ale...
Kusi, no.
Ała.
Ale to będzie bolesne.
No pain, no gain.
<laughs>
Jak boli to <laughs>
Słyszałeś to?
To było takie a?
<laughs>
I takie echo biedne.
Ej, to...
<laughs>
Gdzie on jest?
Co się z nim stało?
Karol! On
Karol,
Karolek,
Yellow Kingberry.
żyjesz?
Tu jesteś, a tu!
ej, żyj. Ej, pójdź trochę do przodu.
Kurwa!
Ej, ej, chodź tu.
O!
<laughs> O!
Ała! Dostałem obrażenia.
Chodź tu, chodź tu, Wiktor.
Ej, gdzie mnie wyjebało? Gdzie ja jestem?
No.
A tu.
Oło!
Brawo. Podsadzę cię i spróbuj podskoczyć do tego dziadostwa.
Dobrze. O! Mam.
O, pięknie.
Co to?
Teamwork makes the dream work.
Jest.
Karol, żyjesz?
To ja to zjem.
Żyję, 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 żyję.
Na nagrodę.
O kurwa! No nie pokazuj mi!
A nie, nie jedz tego, nie jedz tego, nie jedz
Pierdalaj!
A.
tego. Co zjadłeś? Kurwa, przecież ugotować to można i to daje jedno z najlepszych jedzeń
Chodź.
Dobra, jestem,
A.
w grze.
jestem, jestem, jestem,
Au.
A, dobra, to nieważne, to jednak nie to.
jestem! Nie ma mnie! Kurwa!
Dobra, okej, to fioletowe jednak.
Aha, obrażasz moją siostrę? A, co?
A nie.
<laughs> Co?
Wiktor, czemu jest siostrę Karola? Jezu.
<laughs> To było przez przypadek za cicho bądź, kurwa.
O! O! Widzę bombki!
Nie, zostaw to.
Kurwa! Aj, nie!
<laughs> Ja pierdolę.
No to teraz idziemy w
Co?
Co to tak dupo jeszcze?
trójkę.
No on.
Czemu dostałem obrażenia od toksyn?
A, żyje!
<laughs> Cześć.
Karol, o, nie żyje.
No i chuj.
Siema.
Tor, spójrz na mnie.
Nie.
Spójrz na mnie.
Nie.
Alala. Ale. Kuku. Kuku. Cześć. O, idź w stronę.
To ty poszedłeś w stronę słońca.
O kurwa,
Dobra, ty
W tunelu.
o żeście się wjebali, powiem wam.
poleciałeś. Czemu ja... A.
<laughs>
O kurwa, o kurwa. Dobra, mam spota.
Tu jest safe zone, chilluj.
Nie, nie mam. Mam.
Dobra, chodźcie, chodźcie, do góry.
Jena.
No dawaj, dawaj, dawaj no.
Dawaj, Wiktor.
No ciągnij się!
Bierz go.
Ciągnij mnie.
<laughs> Obciągnij mnie.
<laughs>
Ja.
Dobra.
O, oj, o, o!
Ej, no czemu ja dostaję cały czas obrażenia?
Czemu ty się dusisz? No Karol cię zatruwa swoją obecnością.
<laughs>
<laughs> Cześć! Cześć, to ja.
No chuj dupa. Ej, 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 ej,
O!
O!
ej. No kto to wybuchł, no?
No, ja pierdolę.
No ty.
Nie!
Aha.
Sówka się zesrał.
Nie!
<laughs>
Nie, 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 nie,
Sówka, musiałeś tak się spierdolić.
Co tam?
nie, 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 nie.
Sorry, sorry, sorry.
O, czy on spadł na sam...
Widzisz, co się zjebał?
On spadł.
Chyba tak.
Pomóżcie! Pomóżcie.
Żyjesz?
Nie.
Znalazłem mini safe spota.
Ty masz plecak, ty. Ej, uważaj, bo ty masz plecak.
No właśnie.
Ty, bo ja zaraz umrę.
A kleszcza masz!
Kto ma...
O, po lewo.
A, no to...
A.
No, ja.
Po lewej, ten, po prawej macie skrzynkę, po prawej macie skrzynkę białą.
Zjesa. Nie, no nie.
Dobra,
Po
Poświęć się.
masz.
prawej macie...
Bez kitu.
Nie!
<laughs> Dobrze, cipy.
Ała.
O, banan.
O, balony.
Ja zjadłem kleszcza. Coś jest...
Ale masz balona.
O, zajebiste. Chcę więcej.
Tylko że on pęka po jakimś czasie
A, guma pęka. <laughs>
Będziesz mógł dłużej nacieszyć się swoim spadaniem z 3000 metrów.
Żeby tobie nie pękło.
Skrzynka, debilu.
Walizeczka.
Ho?
Kurwa, gówno już.
O, skrzynka. O.
Au.
A wiesz, co było w środku?
No.
Paróweczki, kajzereczki i czteropak.
Karol robi content tutaj. A nie.
Kalor.
Kalor? Kaloryfer.
Kalofior.
Ej!
A.
Słuchaj mnie.
Co? W deszczu? Idioto.
Puściłem się.
Patrz, robię to.
Jebany zrobił to.
Co prawda na energy drinku, ale zawsze.
O, gumka. Wiktor, gumka ci pękła. Oj, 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 oj. Wiktorowi pękła guma. Tarapat.
Karol, robisz X. Ej, co to ma być?
O kurwa!
Co? What the hell?
Skrzynki się ruchają.
Trzy.
Co? Coś rucha?
O, uwaga, uwaga, uwaga.
Skrzynki się ruchają, a jedna patrzy.
Co tu się stało?
Skrzynki się ruchają, a jedna patrzy.
<laughs>
Ej, weź wyciągnij ten.
Weźcie tego pitona.
Ej, maszynista, weź wyciągnij linę.
Dobra. Lina.
No, linę. I stań bokiem do Wiktora. Czekaj, Wiktor, patrz na niego. I stań bokiem. No, fiuta wyciągnął, ewidentnie, patrz jak się pisa.
Helna.
Ja pier...
Dobra.
No i jest szczyt kolejny.
Ej, dopiero unosi się mgła.
No właśnie, kurwa, to jest pojebane, ty. Ej, kurwa, czuję się, jakbym chodził po wodzie, jak patrzę do góry.
Albo się trochę zawróciło.
Maszynista też jest. Udało się.
Ty jesteś naćpany.
Jak ty tak szybko przyszedłeś?
Tak.
O!
Chłopie.
O.
Ja nie no, jakoś tak.
On pochodził po górach tu i tam i...
Hihi, jestem małpą, kurwa, góry. O, ja pierdolę.
Kurwa. No nie. No to chuj mi w dupę.
GG.
Palisz? Cześć.
Ej.
Ahoj, przygodo! Ahoj! Ahoj!
O, bo.
Robiłem ci kołka.
<laughs>
No, nieźle. <laughs>
Dobra, dobra, już.
Kurwa, nie to, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 ja sobie wezmę. Ja sobie wezmę.
A, ty sobie wybierasz.
No, tak, ej, odwróć się tyłem. Muszę ci wsadzić i ci wyjąć.
To ja może sobie pójdę.
Czemu?
Idę po skrzyneczkę.
Ej, bo... Ej, guys, mam problem trochę.
Co? Mów. Mów, słyszę.
Czemu?
Bo pokazuje mi, że w ręce mam jakiś tą properę tam pomarańczową.
Siusiaka. Pokazuję ci, że w ręce masz siusiaka.
I teraz wszyscy razem dla pierwszej damy. Gosia! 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 Polska cała! Na Rafała! Polska cała! Ej, daj mi rękę, proszę, Wiktor, tu!
<laughs>
Obok
Tu!
A że ja...
ciebie tu!
Pomóż!
Kurwa!
<laughs>
O! A! Fuck!
Jeszcze raz, ty zjebany idioto. Tu, rękę. Dobra.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
No.
Drugie podejście.
Sówka, jeszcze ty.
A gdzie słówka? Tam też na dole?
Dobra.
Aha.
2 sekundy temu.
Sówka, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Słówka, kurwa,
Potrzebuję apteczki.
Jesteś na dole?
słówka jest w dziurce dalej chyba.
Co? Nie.
Mrugnij raz, jak jesteś nad nami, dwa razy, jak jesteś pod nami.
Gdzie? Jestem na górze.
Co to kurwa za instrukcja?
No gdzie ty jesteś, kurwa?
Guys, gdzie wy jesteście? Ej, spójrzcie kurwa do góry.
Daj streama, daj streama, daj streama, gdzie jesteś.
Słyszę. Słyszę go. To on
Daj
Ty kurwa.
że...
streama, gdzie jesteś.
Tam jesteś?
Kurwa.
Nie.
Ej, rzuć mi apteczkę, proszę. Rzuć mi apteczkę.
Ja pierdolę.
Śmignij go, śmignij go.
Ej, daj mi apteczkę. Kurwa jebana! O, właśnie.
Kurde.
O, nie, żarcie, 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 żarcie mi spierdala, żarcie mi spierdala.
<laughs> No i wszystko pospadało. Koniec.
No jak to spadało? No nie po to się wspinałem.
Ginę, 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 nie.
Jak to giniesz?
O!
Dzięki.
Ostatni pasek mi został.
No ja pierdolę!
<laughs> Nie.
Co się stało?
No kurwa, bo ja na was czekałem i wy nie chcieliście się
Ej, dobra.
Przecież my mówiliśmy, że my idziemy
schować nigdzie, kurwa, i iść dalej.
Ej, dobra.
na okrężnie.
Ale kurwa, to ja już wtedy leżałem, <laughs> debilu jebany.
Gdzie, dobra, gdzie zginąłeś? Gdzie zginąłeś? Bo ty miałeś plecak, gdzie ty zginąłeś?
No kurwa, tam na górze, na szczycie.
Chodź.
Tam.
Dobra, idę. Dobra.
Dobra, to...
Ale tam się nigdzie nie schowasz przed tym wiatrem, debilu. A ja czekam na was jak ten jebany debil i tam się męczę.
Czekaj, bo ja muszę iść po plecak.
Spokojnie, spokojnie, słówka przenie, masz czas, pilny uczniu na matematykę.
Zrobiłem już kurwa matematykę
No.
Kurwa.
zjebałem.
No to teraz pooglądasz z trzeciej osoby, a w pewnego dnia zobaczysz ten na odcinku.
Nie, dziękuję. Ja chcę kurwa iść już spać.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja chcę iść już spać.
Nie.
Ja chcę iść już spać.
Nie.
Aha!
Przecież wy się zaraz wypierdolicie, bo wy tam wejść nawet nie
Chyba nieźle. Co to jest?
Co ty zrobisz?
potraficie.
Aha, dobra, bo ja wiem, o co
Damy radę.
<laughs>
chodzi. Dobra, już.
Nie wierzę, nie.
Dobra, już zapomniałem, dawno nie grałem.
Ej, czekaj, źle.
Wiem, teraz już dobrze.
Dobra, jest okej.
Kurwa, <laughs> nie! Nie, bo to spierdala! Nie!
Co i... Nie!
Nie!
On wypuści.
Nie!
Lina spierdoli.
When I see you again.
Dobra. Gdzie ten plecak?
Co się to...
Nie, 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 nie!
Karol, Karol,
O
Tutaj nie, nie,
kurwa, Karol,
nie.
nie, to nie jest chyba dobry pomysł.
Karol, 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 Karol.
To nie jest dobry pomysł.
Ja mam, ja mam, ja.
Dobra.
Dobra.
Zrób to. Just do it.
Zamknij mordę.
A wystarczy ma?
Kurwa.
O kurwa, fiuta wyhodował, widziałeś to? Indiana Jones! Tu, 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 tu.